To chyba królestwo Gutów. Co sądzisz, Aragornie?
Najwyraźniej tak. Ale gdzie ludzie?
Musimy udać się na poszukiwania domostw. Skupisko. Wędrujmy dalej.
Chodźmy.
Dotarliśmy w końcu do Królestwa Sów. Najwyższa pora odnaleźć ich króla. Aragornie, rozdzielamy się, idźcie tam, my pójdziemy tam. Spotkamy się na miejscu.
Elfy,
Bądźcie ostrożni.
Idziemy.
Witajcie, mieszkańcy. Szanowne, wasze królestwo piękne jest, poszukujemy waszego króla. Króla Sów. Czy państwo wiedzą, gdzie jest król Sów?
O, tu jest król.
Zwany sołtysem. Przybywamy z dalekich krain. Państwo nie wiedzą. Gutowianie. Sołtysa szukamy, króla waszego. Z dalekiego Śródziemia przybywamy.
O, jakie poświęcenie.
Chodźcie, moi kompani.
Ojej, jakie poświęcenie.
Witajcie, mieszkańcy Królestwa Gutków. Nazywam się Gandalf i przybywam do was wraz z moją drużyną, moimi kompanami, którzy wam się osobiście przedstawią.
Ja, szlachetny książę Morza Śródziemnomorskiego, przybyłem tu wraz z Gandalfem Szarym i moimi towarzyszami. Może towarzysze się przedstawią?
Thorin, Dębowa Tarcza, z potomkiem, Grimem, jedyny, który z nieśmiertelnych ziem wrócił cały.
Jam jest elf Legolas z moim bratem.
Migoras z rodu Gorasów.
Jam jest Frigo, a to mój kompan.
Jam jest Rigo.
Przybywamy z dalekiej podróży. Przebyliśmy kupę hektarów, kupę kilometrów po to, żeby przybyć na wasze tutaj doroczne święto, na które zaprosił nas wasz wspaniały król Soł, zwany w waszej mowie sołtysem. To dzięki niemu tu jesteśmy, jednak nie to było głównym celem naszego przybycia. Legendy głoszą, że w waszym królestwie jest najbezpieczniejszy sejf, skarbiec w całym Śródziemiu, z którego żaden klejnot, żadna tajemnica jeszcze nigdy nie zniknęła bez wiedzy waszego króla Soła. Dlatego będziemy mieli prośbę, żebyście to wy, mieszkańcy królestwa, przechowali to, co najcenniejsze. Jest to niewielka, drobna rzecz. Zwykły, lecz niezwykły pierścień. O nas trudach podróży opowie wam mój kompan Aragorn.
Przebyliśmy pola kukurydzy i buraków. Było ciężko, pot spływał nam po czołach, ale nie poddaliśmy się! Nigdy. I dotarliśmy tu. Przeszkody nie były nam straszne, nie, nie! Ja i moi kompani zawsze dajemy radę. Dzięki Gandalfowi, krasnoludom, elfom i naszym hobbitom mamy razem wielką moc. I wy także możecie mieć wielką moc. Krzyczmy razem!
A teraz chcielibyśmy przekazać to, co najcięższe. To, na co czają się złe moce, złe postacie i wszystkie inne rody Śródziemia. To, co najcenniejsze, nosi ze sobą najmniejszy spośród nas. Mimo że jest niewielki, nasz Frigo, jego kompan, największy ciężar potrafi unieść. On jako jedyny potrafi oprzeć się złej mocy pierścienia. Miejmy nadzieję, że wasz król również wykaże się siłą i wytrwałością. Prosimy króla Soł, żeby do nas przybył i zdjął z nas to brzemię. Wraz ze swoimi pięknymi księżniczkami oraz córeczką, księżną Królestwa Gutków. Witaj, szlachetny królu.
Przybywam na wasze zaproszenie. Czego ode mnie chcecie?
Pragniemy, żebyś przechował to, co niewielkie, ale ogromną moc w sobie ma. Przyjmiesz od nas to na przechowanie?
Wasza prośba zostanie spełniona.
Dziękujemy królu. Frigo, przekaż pierścień.
O królu, noś go ostrożnie. Mimo że jest niewielki, moc jego ogromna. Nie jeden będzie chciał go odebrać. Myślę, że legendy, które głoszą, że wasz skarb jest najbezpieczniejszy w całym wszechświecie, potwierdzą się.
Na pewno nie zostaniecie zawiedzeni. Możemy spotkać się za rok i ten pierścień będzie u nas, w naszym skarbcu.
Hurra! Nareszcie! Dziękujemy, o królu.
Ja również dziękuję, żeście odwiedzili naszą ziemię i tak wspaniale, żeście się zaprezentowali. Dziękuję wszystkim. Pokłon wam.
Dziękujemy. A my chcemy podziękować też naszemu gospodarzowi, który nas przyjął, mimo naszych trudów podróży, ogromnego ekwipunku, zwierząt, które ze sobą mieliśmy. Dariuszu, dziękujemy. Nie wiem, gdzie jesteś. Tu jest Dariusz.
Lord Dariusz.
Dziękujemy, Dariuszu. Aragornie.
Naprawdę jestem przeszczęśliwy, że wszyscy tu się spotkaliśmy. Że zostaliśmy tak wspaniale ugoszczeni. Ale może jednak dostalibyśmy coś do jedzenia, do picia. Zechciałby ktoś nam coś przynieść? Może. A może nie. A może dzieci coś nam przyniosą? Chce ktoś dołączyć do naszej drużyny? Ja widzę tylu chętnych. Za rok jak przyjedziemy, a przyjedziemy na pewno, będziemy szukać nowej drużyny z równie wielką mocą, co nasza. Jeszcze raz dziękuję.
A ja zapraszam jednego z was. Dostaniecie nagrodę. Dla wszystkich.
Dziękujemy, szlachetny królu, za twoją łaskawość. Oddamy się w gościnę twojego królestwa. Wszystkie dzieci, które chciałyby zrobić sobie pamiątkowe zdjęcia z Gandalfem, zapraszamy tutaj. Bądź z krasnoludami, z elfami, z niziołkami, z rycerzem, z królem, z księżniczkami. Zapraszamy. Dobrze. Pozbyliśmy się tego ciężkiego brzemienia, jakim był pierścień. Możemy wracać do naszej krainy.
Więc wracajmy!
Udajemy się.